Dzień dobry. Witam Was na lekcji, której tematem jest rozwój demograficzny. Mówiliśmy o tym, że współczynnik urodzeń, zgonów i współczynnik przyrostu naturalnego w różnych społeczeństwach jest inny. On oczywiście ulega ciągłym zmianom. I na tej podstawie, proszę Państwa, demografowie wyznaczyli coś, co nazywamy modelem przejścia demograficznego czy teorią rozwoju demograficznego. Tak czy siak, demografowie wyznaczyli pięć faz rozwoju demograficznego. Zaraz omówimy sobie szczegółowo te fazy, natomiast na co chcę Wam zwrócić uwagę, zanim przejdziemy do analizy tabelki. Co ten Bronek wyczynia? Proszę Państwa, pierwsza faza dotyczy społeczeństw bardzo pierwotnych. Jakbyśmy się odnieśli do historii ludzkości, to pierwsza faza właśnie odnosi się do ludności pierwotnej, czyli jak pojawi się człowiek, to właśnie był w tej pierwszej fazie, która charakteryzowała się wysokim współczynnikiem urodzeń, ale zarazem wysokim współczynnikiem zgonów, w związku z tym, w związku z tym współczynnik przyrostu naturalnego był bardzo niski. Wraz z rozwojem cywilizacyjnym yy, współczynnik urodzeń i zgonów yy, się zmieniał i w piątej fazie, czyli w ostatniej, yy, obecnie żyją kraje yy, najbogatsze i tam współczynnik przyrostu naturalnego jest bardzo niski. Czyli tak naprawdę możemy zastosować takie duże uogólnienie, które nam powie, że im bardziej społeczeństwo jest zacofane, prymitywne, tym jest w początkowej fazie rozwoju demograficznego. Wraz z rozwojem przechodzimy do dalszych faz rozwoju demograficznego. Zobaczmy. Pierwsza faza rozwoju charakteryzuje się bardzo wysokim współczynnikiem urodzeń, ale również bardzo wysokim współczynnikiem zgonów. Ludność pierwotna, która nie ma dostępu do medycyny, nie ma świadomości, więc instynkt powoduje dużą y, liczbę urodzeń, ale natura słabe gatunki eliminuje, nie umiemy walczyć z chorobami, więc ludzie umierają. Czym to skutkuje? Że mm, współczynnik przyrostu naturalnego jest bardzo niski, między zero a pięć promili. Współczynnik dzietności bardzo wysoki, kobieta rodzi bardzo dużo dzieci, ale powiedziałam, duży, duży odsetek ludności umiera. Ludzie krótko żyją, średnia długość życia to czterdzieści pięć lat. Piramida społeczeństwa bardzo młodego, krótko żyjącego. Zobaczcie, jak szybko ludzie już odchodzą. I teraz, proszę Państwa, czy jest jakiś kraj, który znajduje się w tej fazie rozwoju demograficznego? Kraju nie, ale możemy się spodziewać, że jeżeli gdzieś będą plemiona odcięte od cywilizacji, ukryte gdzieś tam w Amazonii czy Afryce, to one mogą znajdować się na tym etapie rozwoju demograficznego. Druga faza rozwoju demograficznego, co tutaj się dzieje? Współczynnik urodzeń nadal jest bardzo wysoki, ale uwaga, zaczyna zmniejszać się współczynnik zgonów, a więc rośnie nam różnica między urodzeniami a zgonami i szczególnie w drugiej części tej fazy wchodzimy w eksplozję demograficzną, czyli właśnie gwałtowny wzrost mm, współczynnika przyrostu naturalnego i wzrost liczby ludności. I co się dzieje? Wysoki współczynnik y, urodzeń, wysoki, ale malejący współczynnik zgonów. Przyrost naturalny nam tutaj pięknie rośnie, współczynnik dzietności pięć sześć, czyli już nieco mniejszy niż w pierwszej fazie. Długość y, życia społeczeństwa nam się wydłuża, bo jak już powiedziałam, ograniczamy, zmniejszamy zgony i uwaga, widzimy na piramidzie, że ludzie, już więcej ludzi jest powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, tutaj praktycznie ich nie było, ale nadal jest to społeczeństwo bardzo młode, bardzo dużo dzieciaków się rodzi i stosunkowo mało ludzi dożywa tego późnego wieku. Trzecia faza. Trzecia faza zaczyna nam się eksplozją demograficzną, co widać, czyli początkowo bardzo wysoki współczynnik urodzeń, który z czasem zaczyna nam się zmniejszać. I uwaga, współczynnik zgonów już stosunkowo niski i jeszcze nam się obniża i stabilizuje. Więc w pierwszej części tej fazy mamy wysoki współczynnik przyrostu naturalnego, który z czasem nam się zmniejsza. Czyli, proszę Państwa, już widzimy współczynnik urodzeń wysoki, współczynnik zgonów już średni, zmieniający się współczynnik przyrostu naturalnego, ale liczba dzieci między trzy a pięć. Dalej średnia długość życia już nam się wydłuża pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć, co pięknie widać na piramidzie. Już tego społeczeństwa dorosłego jest dużo więcej niż w poprzedniej fazie i więcej ludzi starszych. Proszę Państwa, faza czwarta. Co tutaj się dzieje? Bardzo niski współczynnik urodzeń i bardzo niski współczynnik zgonów. Przyrost naturalny bardzo niewielki i zmniejsza się i pod koniec tej fazy widzimy dochodzi do zera. I mamy niski, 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 liczba dzieci w rodzinie dwójka, trójka, średnia długość życia powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, co widać na naszej piramidzie. Faza piąta, no i tutaj mamy regres demograficzny, czyli co tutaj się dzieje? Współczynnik zgonów jest wyższy od współczynnika urodzeń. Co to znaczy? To nie znaczy, że ludzie gwałtownie zaczynają umierać, bo nie wiem, czekają w kolejkach do lekarzy, ale to oznacza, że jest bardzo duża liczba ludzi starych, a jeżeli jest duża liczba ludzi starych, no to oni najczęściej umierają, a więc wśród nich jest dużo zgonów i dlatego liczba zgonów przewyższa nam liczbę dzieci, bo dzieci rodzi się mało. Mamy współczynnik urodzeń bardzo niski, współczynnik zgonów oczywiście niski, przyrost naturalny ujemny, dzieci w rodzinie poniżej dwójki, co skutkuje tym, że nie mamy tutaj tej zastępowalności pokoleń i proszę Państwa, średnia długość trwania życia powyżej siedemdziesięciu lat, bardzo nieciekawa już piramida wieku właśnie starego społeczeństwa. I teraz, proszę Państwa, tak jak powiedziałam, im wyższa faza, tym większy rozwój cywilizacyjny. I w pierwszej fazie prymitywne plemiona, w drugiej fazie społeczeństwa najbiedniejsze i przykłady Niger, Mali, Uganda, Etiopia, Czad, Jemen czy Afganistan. Faza trzecia, społeczeństwa takie jak Indie, Filipiny, kraje Ameryki Łacińskiej, czyli Boliwia czy Haiti. Faza czwarta to, proszę Państwa, już społeczeństwa o wysokim rozwoju cywilizacyjnym. Zobaczcie Tajlandię, Argentynę, Kanadę, Brazylię. Natomiast faza piąta, społeczeństwa wielu krajów Europy, krajów bardzo często wysoko rozwiniętych, czy postsocjalistycznych, takich jak Litwa, Łotwa, Węgry. Jak już powiedzieliśmy, druga i trzecia faza rozwoju demograficznego to eksplozja demograficzna. Czym jest eksplozja demograficzna? Dynamicznym wzrostem współczynnika przyrostu naturalnego spowodowanym gwałtownym spadkiem y, zgonów przy utrzymującym się wysokim współczynniku urodzeń. I w wielu krajach współczynnik przyrostu naturalnego, tam gdzie jest eksplozja demograficzna, przekracza trzydzieści promili. Co eksplozję demograficzną powoduje? Oczywiście poprawienie się warunków życia, wzrost higieny. I proszę Państwa, tu nie tylko chodzi o to, że ludzie się myją, ale mówimy też o higienie życia, czyli o, o dbaniu o tym, dbaniu o to, co jemy, o dbaniu o naszą aktywność fizyczną, o unikaniu tego, co nam po prostu szkodzi. I to wszystko sprawia, że ograniczają się zgony, tak samo jak rozwój medycyny, pojawianie się leków, szczepionek, coraz to doskonalszych, wydłuża nasze życie, ogranicza zgony. Wzrost produkcji żywności sprawia, że mniej ludzi umiera w wyniku głodu. Dalej mamy mniejszą dzięki temu śmiertelność wśród niemowląt. Cały czas utrzymujący się wysoki wskaźnik urodzeń, który może być spowodowany warunkami religijnymi, kulturowymi, właśnie tym modelem rodzin wielodzietnych. Duża liczba kobiet w wieku rozrodczym i wczesny wiek zachodzenia w ciążę, czyli, czyli w wielu krajach kobiety w, w wieku kilkunastu lat rodzą pierwsze dziecko. Co dalej? Związki poligamiczne, szczególnie takie, gdzie to mężczyzna ma wiele kobiet i każda rodzi mu wiele dzieci. No i oczywiście mała świadomość i metod planowania rodziny, czyli nieznajomość tych metod, dalej nierozumienie, czemu miałoby to służyć, a to wszystko wiąże się, proszę Państwa, z niższym wykształceniem. Ja zauważyłam taką, taką analogię, że im społeczeństwa są mniej wykształcone, tym możemy obserwować tam większą wielodzietność. Jakie są skutki eksplozji demograficznej? Hmm. Wzrost liczby ludności to sprawia, że, proszę Państwa, P K B danych krajów się zmniejsza, bo proste, im więcej mamy obywateli kraju, tym y, wartość dóbr i usług wyprodukowanych krajów przelicza się na większą liczbę, a więc spadek P K B i tak naprawdę ubożenie kraju. Przeludnienie wsi i miast, szczególnie na wsiach ludzie z przeludnionych wsi, gdzie nie ma jedzenia, przemieszczają się do miast, tam szukają pracy, nieczęsto tą pracę znajdują, a częściej jej nie znajdują, w związku z tym nie wracają na wieś, w związku z tym miasta się rozbudowują, a szczególnie dzielnice nędzy, slumsy. I wtedy mamy przy okazji do czynienia z urbanizacją pozorną. W wyniku wysokiego przyrostu naturalnego odmładza się struktura społeczeństwa. Co za tym idzie? Mamy większe zapotrzebowanie na edukację, czyli, proszę Państwa, kolejny problem. Będzie się w kraju pojawiać analfabetyzm, bo proszę Państwa, żeby mm, dzieciaki chodziły do szkoły y, i żeby państwo mogło powiedzieć, W tym kraju mamy obowiązek edukacyjny. Każde dziecko musi chodzić do szkoły. To szkoła, to państwo musi tę szkołę zapewnić. Natomiast jeżeli państwa nie stać na to, żeby utrzymać szkoły, nauczycieli, w związku z tym nie nałoży obowiązku edukacyjnego i będą uczyć się tylko ci, którzy mają pieniądze, a więc w takich krajach będziemy mieli do czynienia z analfabetyzmem. Problemy z zaspokojeniem podstawowych potrzeb mieszkańców, chociażby opieki zdrowotnej. Dalej może pojawić się problem głodu, bo jeżeli mamy liczne rodziny ym, i biedę, brak pracy, może to powodować ogólny głód, no i konsekwencje z tym związane, wysoką śmiertelność, rozprzestrzenianie się chorób i tak dalej. No i oczywiście dużo ludzi, dużo potencjalnych rąk do pracy będzie skutkowało tym, że w takim kraju, y, o, gdzie będzie eksplozja demograficzna, możemy spodziewać się potężnego bezrobocia, a w związku z tym patologii, ubożenia społeczeństwa i tym podobne. Zjawiskiem mocno przeciwnym do eksplozji demograficznej jest implozja demograficzna, czyli gwałtowne obniżenie się współczynnika przyrostu naturalnego, a tak naprawdę jego wartości ujemne. Zjawisko będzie związane z regresem demograficznym, czyli zmniejszaniem się liczby ludności w wyniku przyrostu naturalnego i będzie to spowodowane spadkiem dzietności kobiet, czyli proszę Państwa, dzietność to jest yy, liczba dzieci urodzonych przez kobietę w wieku rozrodczym, czyli między piętnastym a czterdziestym dziewiątym rokiem życia. I oczywiście zjawisko implozji demograficznej będziemy y, mieli w piątej fazie rozwoju demograficznego. Proszę Państwa, co powoduje implozję demograficzną? Oczywiście spadek urodzeń, który jest spowodowany zmianą modelu rodziny. Proszę Państwa, właśnie w krajach wysoko rozwiniętych wraz z rozwojem cywilizacyjnym liczba dzieci w rodzinie spada i bardzo często jest to model rodziny dwa plus jeden, a nierzadko już spotykamy model dwa zero, czyli rodzice nie chcą mieć dziecka. Z czym to jest dalej związane? Oczywiście z coraz powszechniejszymi rozwodami, często przed posiadaniem pierwszego dziecka, ze związkami partnerskimi. Ja zawsze powtarzam, że to nie jest tak, że w związkach partnerskich nie rodzą się dzieci, ale proszę Państwa, jeżeli ludzie tworzą związek partnerski, nie chcą, nie chcą ślubu, to znaczy, że z jakiegoś powodu to robią. Często może być to wynikiem tego, że nie do końca są pewni swoich uczuć, czy, czy tego, że chcą z kimś spędzić resztę życia do końca tak naprawdę. W związku z tym niekoniecznie będą chcieli decydować się na dziecko. Jak już powiedziałam, to nie znaczy, że w związkach partnerskich nie rodzą się dzieci, ale częściej jednak te dzieci rodzą się w małżeństwach. Oczywiście duża liczba aborcji i powszechność aborcji. No, często w niektórych krajach aborcja stosowana jest jako antykoncepcja, ale proszę Państwa, od razu nam się wiąże to z powszechnością metod planowania rodziny. Wraz z rozwojem cywilizacyjnym ludzie wiedzą, jak zapobiegać niechcianej ciąży i jeżeli nie będą chcieli tego dziecka, to po prostu Nie będą go mieli, tak? Więc jeżeli się zdarzy, że mimo metod antykoncepcyjnych ta ciąża się przytrafiła, to po prostu dokonują aborcji. Czyli ta świadomość metod planowania rodziny sprawia, że pojawiają się dzieci tak naprawdę chciane i planowane w większości. Starzenie się społeczeństwa, w związku z tym mniej kobiet w wieku rozrodczym również przyczynia się do spadku urodzeń. No i proszę Państwa, emigracja. Emigracja ludzi młodych, czyli tych w wieku rozrodczym, czy to w celu poszukiwania pracy, czy poprawienia jakości życia, co się, co się wiąże, sprawia, że w danym kraju dzieci rodzić może się mniej. Skutki implozji demograficznej? Y, oczywiście starzenie się społeczeństwa. No i skutki, konsekwencje tego, czyli koszty y, państwa związane z utrzymaniem y, społeczeństwa starego, czyli renty, emerytury, opieka socjalna, potężne nakłady na opiekę zdrowotną. Pamiętajmy, że w szpitalach y, najczęściej leżą ludzie starzy. To, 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 to im, im nasz wiek jest bardziej zaawansowany, tym mamy więcej dolegliwości, schorzeń, a więc częściej korzystamy z tej opieki, czyli częściej mamy przepisywane recepty, częściej znajdujemy się w szpitalach, częściej leżymy w sanatoriach i tak dalej. Tak? To nie znaczy, że ludzie młodzi nie chorują, ale im jesteśmy starsi, tym częściej z tej opieki korzystamy. Dalej to powoduje, to wymusza przebudowę infrastruktury, bo jeżeli w społeczeństwie jest coraz więcej ludzi starych, to trzeba coraz częściej myśleć, nie wiem, o wózkach inwalidzkich, o podjazdach, o, o windach, o domach opieki i tych będzie, będzie coraz więcej potrzebnych, o, nie wiem, rekreacji, o aktywności fizycznej ludzi starszych, o usługach dla nich. Potężną konsekwencją starzenia się społeczeństwa, implozji demograficznej jest, proszę Państwa, brak rąk do pracy. Mamy dużo ludzi starych, mało ludzi młodych, w związku z tym ktoś musi pracować i to P K B wypracowywać, płacić podatki, aby to stare społeczeństwo utrzymać. No i to oczywiście skutkuje otwieraniem granic i przyjmowaniem imigrantów jako rąk do pracy. A to z kolei ma kolejne konsekwencje. Y, oczywiście y, budowanie postawy tolerancji, ale również nietolerancję, niechęć i konflikty, tak? Więc no, o migracjach będziemy mówić w innym temacie, ale, ale pamiętajcie, że napływ innych społeczeństw i odmiennych kulturowo, językowo będzie mieć też swoje dodatnie i negatywne strony. Proszę Państwa, to tyle. Na kolejnej lekcji będziemy kontynuować ten temat. Teraz dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.